Warszawska Średnica 2050. Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i właśnie się znajduję w przejściu podziemnym Warszawy Zachodniej. Jak widzicie, no jest tu przestrzeń, aktualnie trwają ostatnie elementy, jeżeli chodzi o oddawanie do użytku tej inwestycji. Co istotne, całość jest już właściwie gotowa i całą inwestycję pokazywałem Wam ją od ponad 4 lat. Dlatego też chcielibyśmy razem z wykonawcą, ponieważ dzięki Budimexowi wchodziłem tutaj na plac budowy, zrealizować ostatnie materiały na zakończenie całej tej inwestycji. Stąd mamy pytania właśnie do Was. Jakie Wy macie pytania na temat realizacji całej tej inwestycji? Więc piszcie w komentarzach pytania do wykonawcy, a następnie w przeciągu najbliższych kilku dni po premierze tego materiału będę zbierać te wszystkie pytania i zostaną właśnie wysłane do Budimexu i zrealizujemy Q&A z budową Warszawy Zachodniej. Także zapraszam do pisania w sekcji komentarzy waszych pytań, a tymczasem do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!